Witajcie, witajcie. Z tej strony Lucaso Monato. Oczywiście zapraszam do odcinka już 25 z Q&A czwartego. Czy ten wstęp mi jakoś wyszedł dobrze? Chyba nie, mogło być lepiej. Nie, 24. A właśnie, źle bym powiedział, chyba że 25, jeśli się nie mylę. Dobra, zresztą nieważne, będzie w tytule, to będzie logiczne jaki. Dobra, nie będę przedłużał, przejdę do waszych pytań, bo w końcu jakoś dużo ich nie ma, co mi ułatwi robotę. Kiedy Q&A 50? Ho, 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 50? Jak my dopiero może w połówce jesteśmy. No, a to jest 25, więc do 50? Ho, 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 daleko, daleko. A kiedy będzie Q&A 6 odcinek 66? Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie szósty sezon z tego. Nie wiem. Ale nie jest to niemożliwe. A wiesz, że Imagine Dragons to zespół? Wiem, wiem, że zespół. Znam właśnie dwie piosenki takie jak Imagine Dragons Warriors i Radioactive. Z tego co wiem, też wyszły właśnie na pewno spod ich twórstwa. Z twórstwa? Nie, czy nie, spod ich, no, sprzęt tego typu wyszło te. Jeżeli podajesz swój adres, to mogę zamówić pizzę do ciebie? Nawet nie próbuj, nie kombinuj. Czy mogę oglądać ciebie bez skarpetek? A oglądaj sobie mnie jak ci wygodniej, to już twoja sprawa. Jak ruchać, to z umiarem. Cokolwiek robisz, to rób, ale żeby było z umiarem. Thanos, pan i władca wszechświata? Kojarzę skądś Thanosa. Czy był władcą świata? Nie jestem pewien, szczerze powiedziawszy, ale skądś kojarzę z nazwę. Jak ustawić sobie zmyślone imię, nazwisko na FB? Bo mi Facebook blokuje. W sumie nawet nie wiem. Dziwne, chociaż dziwne, czemu ci blokuje? Nie wiem. Może coś, no... Może chcesz ustawić, ale jakieś, no, nieodpowiednie. Też taka możliwość jest. A tak to nie wiem, czemu ci blokuje. Jak robi ocelot? Nie wiem, jaki dźwięk wydaje ocelot. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia.
Skoro jest świnka morska i konik morski, to jest też krówka morska? Nie, nie ma krówki morskiej, z tego co się orientuję. No świnka morska po prostu taki rodzaj chomika, czy chomika, nawet nie wiem, z tej grupy to jest. Konik morski to po prostu, no, zwierzę wodne typowo. Jak wygląda krówka morska? Najpierw musiałaby takowa istnieć. Dopiero można mówić, no, o wyglądzie. Masz bobra? Nie, nie mam bobra. Co sądzisz o chodzących zmywarkach? Pierwszy raz coś takiego słyszę. Chodzące zmywarki. To dopiero byłby fenomen, ale nie wiem, czy byłoby to do czegoś potrzebne. A więc, kochani, tyle by to było z mojej strony. Oczywiście oczekuję na kolejne pytania. A zresztą jak dajecie mi ich tak mało, to robota idzie mi wtedy szybciej. Jak widać, no co to, 4, 13 pytanek może. Odcinek kilkaminutowy i idzie szybciej w ten sposób mi. Ale mi to w sumie nie przeszkadza. A zatem w sumie coś mam więcej do powiedzenia? No chyba nie. Po prostu będę się z wami żegnał i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Cześć!